Już 13 maja Merkury zostawi za sobą cień retrogradacji. Co to oznacza? Oznacza to, że możemy się spodziewać przyspieszenia niemalże we wszystkich kluczowych dziedzinach życia, ułatwienia we wszystkich kluczowych dziedzinach życia. Będziemy łatwiej się komunikować z partnerem, z kolegami, z koleżankami z pracy, z szefem, z podwładnymi, ze wspólnikiem. Możemy spodziewać się ułatwienia w podróżach, możemy spodziewać się ułatwienia w biznesie. Ci, którzy szukają pracy, mogą spodziewać się, że podpiszą umowę o pracę. Generalnie możemy też spodziewać się podpisywania korzystnych dla nas umów. Co prawda Merkury zakończył retrogradację już 25 kwietnia, niemniej jednak aż do właśnie 13 maja ciągnął za sobą ten swój cień, co rzutowało właśnie na wszystko, co związane z Merkurym, a więc na komunikację, a więc na podróże, a więc na umowy, a więc na handel, a więc na biznes, a więc na zrozumienie między partnerami. Od 13 maja wszystko powinno układać się lepiej, czego serdecznie Ci życzę. A czego Ty oczekujesz? Na jakie pytanie chciałbyś znać odpowiedź? Jakie masz plany w związku z poprawą tego wszystkiego, co poprawi nam wyjście z cienia retrogradacji Merkurego? Mam dla Ciebie niespodziankę. Jeżeli napiszesz do mnie na Messenger, Tarocista Faun, otrzymasz w prezencie, pierwsza osoba, która się zgłosi, otrzyma w prezencie darmową przepowiednię, darmową wróżbę na wszystkie dziedziny życia. Zapraszam.